Odciąłem zasilanie wszystkich podstawowych systemów. Czas na mały restart. I... Jestem w środku. Teraz mogę wykasować wszystkie schematy Ironmana, które ukradł mi Hammer. A bez nich raczej trudno będzie mu zbudować własną zbroję.
A propos hakowania, dam ci dziesięć dolców, jeśli zmienisz moją ocenę z chemii.
Może lepiej spróbuj się pouczyć.
Żartowałam! <laughs> Chociaż no, nie do końca. Okej, okej, pogadamy jak wrócisz. Hej, a co to za ustrojstwo?
Dzień dobry, projekcie Tytan. Zobaczmy.
Brak dostępu.
Okej, rozumiem. Mam je. Usuń. Usuń, usuń.
Aktywowano protokół obronny.
O, no nie, tylko nie teraz. To nie był dobry plan. Mam towarzystwo.
Spokojnie, nie zauważą cię.
Tam! To Iron Man! Pełna moc! No szybciej, szybciej! Wyrzutnie! Wyrzutnia rakiet? Co jest? Spodziewaliście się odwiedzin Hulka?
Zdołaliście wyeliminować cel?
Nie. Wymknął nam się. Znowu.